Cześć, tu Jarek Wasilewski, rozkminy pastora-terapeuty. Witam w kolejnym odcinku. Mówię o uzależnieniu, terapii, czyli zdrowieniu, inaczej trzeźwieniu i o wartościowym, mającym sens życiu. Jak mówi jedno z powiedzeń w środowisku osób zdrowiejących, nie wystarczy przestać pić, trzeba nauczyć się żyć. Nie chodzi tylko o to, żeby przestać pić, brać, grać. Chodzi oczywiście o coś więcej, o sens, o to, co nadaje kierunek i daje siłę, by naprawdę żyć. I o tym dziś porozmawiamy. Tematem dzisiejszego odcinka będą wartości. Nie żadne wielkie, abstrakcyjne pojęcie z podręcznika psychologii czy filozofii. To będziemy mówili o czymś bardzo praktycznym. Coś, co może być Twoim osobistym kompasem w trzeźwieniu. Czym zatem są wartości? Wartości to nie to samo, co cele. Żyjemy dzisiaj w świecie, w którym wszyscy wyznaczamy sobie cele, dążymy do czegoś, określamy te cele długoterminowe, krótkoterminowe. Cel możemy osiągnąć, możemy go odhaczyć, na przykład przestać pić, zrobić przerwę w piciu, wrócić do pracy, odzyskać prawo jazdy, ale to nie to samo, co kierunek, który wybierasz każdego dnia. To uczciwość, wolność, bliskość, wiara, odwaga, miłość, zdrowie. Oto właśnie wartości. Kiedy zrobiono badania na temat wartości, to ogólnoświatowe, na całym świecie były przeprowadzane te badania w różnych kulturach, to mamy taką tendencję, że jednak rzeczy wartościowe są bardzo podobne bez względu na kulturę, a więc ludzie mówili, że wśród ich wartości jest miłość, rodzina, jest bezpieczeństwo, jest wolność, a więc to są te najczęściej, jest zdrowie, to są te najczęściej wybierane wartości. Wartości to sposób, w jaki chcemy żyć, nawet jeśli jeszcze tam nie jesteśmy. Psychiatra Viktor Frankl, który przeżył Auschwitz, napisał: człowiek jest w stanie przetrwać prawie wszystko, jeśli ma po co żyć. I właśnie wartości są tym po co, dlaczego. One są bardzo mocno związane z duchowością, z naszym wewnętrznym światem, a niestety uzależnienie ten świat rozbija, torpeduje, niszczy. Uzależnienie to proces, który niszczy wszystko, co ma znaczenie w naszym życiu. Z czasem wypala nie tylko relacje, zdrowie, ale też tak zwane uczucia wyższe, jak sumienie, empatia, wdzięczność, miłość.
Mówimy, że wypłukuje człowieka, jego duszę z uczuć wyższych. To nie jest tak, że człowiek przestaje zupełnie mieć te wartości, ale one są zgłuszone, przytłumione, jak w jakiś sposób zdezaktywowane. To, co kiedyś było dla ciebie ważne, schodzi na dalszy plan albo znika całkiem. Zaczynasz żyć wbrew sobie. Kłamiesz, manipulujesz, odcinasz się od emocji, krzywdzisz tych, których kochasz i sam siebie zaczynasz po czasie nienawidzić. Przestajesz ufać, przestajesz wierzyć, że jesteś kimś więcej niż swoim nałogiem. Zaczynasz myśleć o sobie właśnie w kontekście uzależnienia i to ono nadaje tobie tożsamość. Wartości wtedy właśnie są jak wygaszone światła. One nie znikają, one tylko czekają, a znów dasz im miejsce. Dlaczego w terapii pracujemy z wartościami? No bo właśnie trzeźwość bez sensu nie działa. Jeżeli nie masz sensu, nie nadasz tego sensu, nie odnajdziesz go, to tak na dobre nie wiemy, po co mamy być trzeźwi. To nie tylko dla samej trzeźwości, trzeźwość dla samej trzeźwości, ona może być zupełnie pusta i sucha, ale trzeźwość oparta na wartościach to życie, które ma znaczenie, które ma smak. To nie tylko unikanie alkoholu, ale dążenie do czegoś większego. To nie tylko unikanie narkotyku, ale dążenie do czegoś większego. I właśnie wartości w tym pomagają. Dają kierunek, dają motywację, dają ci powód, żeby nie wracać tam, skąd wyszedłeś. Jak mówić o wartościach, żeby to nie była teoria? W pracy z osobami uzależnionymi często używamy prostych słów i obrazów, bo słowo wartości może brzmieć bardzo sztywno, górnolotnie, niezrozumiale. Dlatego mówię, wartości to drogowskazy, to kamienie milowe, to punkt odniesienia, to też paliwo, które pozwala wstać z łóżka, kiedy nie masz siły. Te wartości łączą się w pewnym sensie z motywacją. Praca nad wartościami potrafi być dobrą motywacją. To kompas, który prowadzi cię przez mgłę. Metafory, które przybliżają temat wartości, to obrazy. Zawsze lepiej skojarzyć sobie z czymś, myśleć obrazami. Metafory właśnie pomagają poczuć, czym naprawdę są wartości. Moja ulubiona metafora wartości to kompas. Kompas pokazuje kierunek, nawet jeśli się zgubiłeś, możesz znów obrać właściwy kurs. Kompas to nie dokładna mapa. Kompas to coś, co wskazuje jedynie kierunek.
Innymi z metafor są korzenie drzewa, niewidoczne, ale trzymają przy życiu. Bez nich pierwszy lepszy wiatr cię przewróci. Latarnia morska to także piękna metafora. Latarnia nie zatrzyma burzy, ale pokaże, gdzie płynąć, aby nie rozbić się o skały. Także mapa może być taką metaforą. Nie znasz całej drogi, ale wiesz, gdzie jesteś i dokąd chcesz iść. Fundament domu, bez niego wszystko się wali, podobnie jak bez wartości, ale na wartościach możesz budować życie. Czasem moi pacjenci wybierają także metaforę ognia, który daje ciepło nawet w najciemniejsze dni, także oświetla. Także melodia życia może być taką metaforą, gdy żyjesz w zgodzie z sobą, zaczynasz słyszeć rytm, przestajesz żyć tylko, aby przetrwać, ale zaczynasz żyć według tej melodii. I pamiętajmy, niech nasze czyny będą zgodne z naszymi przekonaniami. Jeżeli nie są, zaczniemy rozpadać się od środka. Zadanie praktyczne. Zrób prostą rzecz, weź kartkę, napisz 5 wartości, które są dla ciebie dziś ważne, nie idealne, nie na pokaz, nie tylko deklaratywne, ale te, które czujesz w środku. Zastanów się dobrze, a potem zapytaj siebie, co mogę zrobić dziś, żeby żyć bliżej wartości. To może być telefon do kogoś bliskiego, do mamy, do taty. To może być modlitwa, to może być na przykład dzień bez kłamstw, dzień w szczerości, to może być szczera rozmowa na terapii. I wartości to taki nasz wewnętrzny, to może być także twój wewnętrzny GPS. Gdy ich słuchasz, masz większą szansę, że nie błądzisz, że nie idziesz po omacku, nawet jeśli droga jest trudna. I nawet jeśli droga jest trudna, to nie zbłądzisz. Dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, podaj go dalej. Zostaw komentarz, zasubskrybuj, wróć do tego tematu, bo wartości to nie teoria, to życie, to Twoje i moje życie. Do usłyszenia, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Jarek Wasilewski.